Witajcie, przyjaciele! Przyszedł czas na domknięcie kolejnego konkursu fanonowego zorganizowanego przez kanał DuckBricks. Trwający od 5 października etap głosowań zwieńczony został wytypowaniem czworga zwycięzców, których to przedstawię za chwilę. W finale mierzyło się, wbrew temu co było zapisane w regulaminie, 9, a nie 6 zgłoszeń, aczkolwiek w moim poprzednim filmie, gdzie twierdziłem, że będzie ich mniej, nie było bynajmniej żadnych błędów. Zwyczajnie organizator mieszał i w trakcie konkursu zmieniał to i owo. Ale nim pokażę, kto wygrał, jeszcze szybkie przypomnienie, jakie były nagrody. Za zajęcie miejsca czwartego nagrodą był zestaw customowych wypełnień oczu do moków. Za miejsce trzecie nagrodą były dwa ostrza gelu w barwach nawiązujących do serii LEGO Blacktron. Miejsce drugie nagradzane było dżunglowym slicerem wraz z oryginalnym opakowaniem, natomiast nagrodą główną były wypełnienia oczu, ostrza gelu, pancerz Toa Nuva oraz wielka Hau w kolorze turkusowym oraz dowolna customowa maska, jaką zwycięzca wybierze sobie z oferty Duckbricksowego sklepu. No, to tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do czworga zwycięzców. Miejsce czwarte zdobyło zgłoszenie użytkownika Synnowa, znanego wzdłuż i wszerz z wysokiej jakości renderów. Jeżeli się nie mylę, to chyba w każdym dotychczas zakończonym konkursie udało mu się dostać do finału i nie inaczej jest tym razem. Ogólnie finał tego konkursu należał do tych bardziej znanych mokerów, co prawdopodobnie przeważyło o odpadnięciu niektórych naprawdę genialnych zgłoszeń, które to miały pecha wyjść spod ręki tych mniej popularnych w fandomie twórców. Cóż, taki już urok głosowań. Ale wracając do tematu, doceniam, że nie jest to kolejna mikrusowata Lariska, a pełnoprawny tytan, czyli coś, czego w finałowej fazie powinno było być więcej. Na miejscu trzecim rezultat połączenia elementów technicznych oraz systemowych w proporcji pół na pół z wykorzystaniem główki Slizera oraz pomarańczowego ramienia mocno kojarzącego się z serią Power Miners. Szczerze mówiąc, nie wróżyłem finału mokowi tak mocno idącemu w system, ale no, sami chyba przyznacie, że nie można odmówić tej larisce oryginalności. Chociaż myślę, że zgłoszenie to zaszłoby dalej, gdyby jego autor pokusił się o customową główkę kompatybilną z maskami Kanohi.
Miejsce drugie przypadło chyba najprostszemu konstrukcyjnie zgłoszeniu, którego to minimalizm sprawiał, że nie dawałem tej Larisce zbytnich szans na dotarcie aż tak daleko. Wręcz zakładałem, że odpadnie jako jedna z pierwszych. Serio, fakt, że ta konkretna Lariska zajęła aż drugie miejsce, jest dla mnie chyba największym zaskoczeniem w całej historii konkursów fanonowo-kanonizacyjnych. Ale jak się okazało, dała radę, no i co tu dużo gadać. Gratulacje dla autora. Zdjęcia jego Lariski całkiem dobrze przyjęły się na jego Instagramie, więc widocznie fani chcieli takiej prostej, a nie innej konstrukcji. No i wreszcie czas na punkt kulminacyjny, czyli miejsce pierwsze. Moja ulubiona finalistka i zarazem jedyny MOC z tych, którym dopingowałem, jaki dostał się do finału. Chociaż nie mieściła się nawet w moim osobistym top 5 moich ulubionych zgłoszeń, to cieszę się, że udało jej się tu dotrzeć i ani trochę nie dziwi mnie, że zajęła tak wysokie miejsce w tym konkursie. Jest to bowiem ze wszystkich zgłoszeń, jakie dotarły do ostatniej tury głosowań, MOC najlepiej oddający ducha klasycznych mrocznych łowców. Powiem tak, z całej finałowej dziewiątki wygrana tego konkretnego zgłoszenia to w mojej opinii najlepszy możliwy rezultat. Także tak oto od dnia dzisiejszego większość fanów będzie widziała kanoniczną Lariskę. Czy przypadłaby ona Gregowi Farshteyowi do gustu, czy może wyobrażał on ją sobie jako coś więcej? Cóż, pewnie nigdy się tego nie dowiemy. Niemniej cieszę się, że konkurs ten udało się jakoś doprowadzić do końca. Może i rezultat rozbieżny jest z tym, na co liczyłem, ale myślę, że z czasem zdołam nadpisać nią mój headcanon. A na dzisiejszy film to by było na tyle. Możecie spodziewać się za jakiś czas dłuższego omówienia poszczególnych zgłoszeń, podobnie zresztą jak obiecałem, że zrobię to z pozostałymi konkursami. Jednak póki co nie będę z góry narzucał sobie deadline'u, jako że ostatnio mam znacząco mniej czasu na robienie nagrań, a priorytet zawsze mają u mnie newsy związane z konkursami i fanowskimi projektami, więc i moja regularność zależna jest od natężenia tychże. Wypada chyba jeszcze, bym na koniec wspomniał, że tematem następnego konkursu będą zombie z Czerwonej Gwiazdy, a zaraz po nich przyjdzie kolej na Nidikiego. Okej, chyba wszystko co niezbędne zostało powiedziane. Także ja już się z wami żegnam i do kolejnego filmu. Trzymajcie się.